W sobotę pabianiccy pielgrzymi dotarli na Jasną Górę. Dziś w nocy doszło do groźnego pożaru. Konferencja prasowa naszego koszykarskiego klubu. Informacja, kultura, sport. Witold Szulc, witam Państwa bardzo serdecznie. W sobotę pabianiccy pielgrzymi dotarli na Jasną Górę. Dzień wcześniej pątnicy odpoczywali w Świętej Annie. Po przejściu 111 km w pełnym słońcu u niektórych wystąpiły objawy poparzenia skóry. Natomiast większość poddawała się zabiegom usuwania pęcherzy na stopach. Lekarze z naszego ZOZ-u mieli w tym czasie pełne ręce roboty. Następnego dnia, punktualnie o godzinie 18, pielgrzymi dotarli do klasztoru na Jasnej Górze. Pielgrzymkę naszą powitał ksiądz dziekan Jan Szuba, ksiądz Bogdan Markowski oraz władze naszego miasta, wiceprezydent Edward Kędzierski i wiceprzewodnicząca Rady Miasta Zdzisława Chodyr. Jeszcze tego samego dnia odbył się apel w kaplicy Matki Bożej. W niedzielę 24 sierpnia we mszy świętej, w której nastąpił akt oddania miasta i gminy Pabianice Matce Bożej, uczestniczył prezydent Pabianic Jacek Gryzel. Jeszcze jutro pielgrzymi pozostaną na Jasnej Górze, biorąc udział w uroczystościach związanych ze świętem Matki Boskiej Częstochowskiej, a w środę wyruszą w drogę powrotną. Pielgrzymkę w Pabianicach powitamy w piątek około godziny 18:30. Dziś w nocy doszło do groźnego pożaru. O północy straż pożarna została wezwana do pożaru cegielni w Ksawerowie. Mimo udziału 9 jednostek ratunkowo-gaśniczych z PSP Pabianice oraz 5 z OSP nie udało się uratować budynku produkcyjnego. Uratowano pomieszczenia biurowe i budynek, w którym znajdowały się maszyny. Przyczyna pożaru to wypływ ognia z pieca podczas zasypywania paleniska. Straty wstępne oszacowano na 110 tysięcy złotych. Zdjęcia, które Państwo teraz oglądają, były wykonywane około godziny pierwszej. W tym czasie trwało dogaszanie zgliszcz i schładzanie pieca, który mógł w każdej chwili eksplodować.
Paliła się cegielnia, spaliło się około 400 metrów dachu. Uratowaliśmy całą maszynownię i pomieszczenie biurowe. Brał udział w około 20 jednostek straży pożarnej, w tym dwa podnośniki, około 40 ludzi. Zużyto mniej więcej gdzieś około 40 ton wody. Na razie trwa dogaszanie. Staramy się, żeby piec, który jest rozgrzany do temperatury około 1100 stopni, nie uległ eksplozji. Są porobione otwory w tym piecu i żeby nie nastąpiła eksplozja, właśnie dlatego studzimy teraz piec i trwa dogaszanie.
Wczoraj dzieci przebywające na kolonii Woli Pszczółeckiej odjechały do rodzinnych miejscowości. Na trzytygodniowym turnusie w ośrodku kolonijnym Pabiańskich Zakładów Farmaceutycznych Polfa przebywało 70 dzieci z Legnicy i Prochowic, terenów, które objęła powódź. Pabianicka Polfa zorganizowała ten turnus w ramach akcji Pomoc dla powodzian.
Posłowie hej, zmieniamy kierunek.
Do tego podeszli przede wszystkim społecznicy i społecznicy właściwie, nie powiem, że wymusili, ale w każdym razie przyszli z tym do nas i najpierw zaczęli szukać takiego, bym powiedział, składanego sposobu na zaproszenie dzieci, które ucierpiały w wyniku powodzi. No to znaczy, że tak, no może zakłady mięsne dadzą mięso, może my damy ośrodek i tak dalej. W końcu doszliśmy do wniosku, że właściwie najlepiej się reklamować samemu.
No właśnie.
<laughs> I stąd już potem za ciosem, to była ich inicjatywa, a myśmy faktycznie powiedzieli sobie, to ponosimy po prostu koszty tego, po prostu dla nas to jest także wizytówka i dla nas po prostu także i przyjemność.
Atrakcyjny program, który przygotowano dla kolonistów, na długo pozostanie w ich pamięci, a wielu z nich już teraz powróciłoby do Woli Pszczółeckiej w przyszłym roku.
Kolonie trwały 3 tygodnie, od 4 do 24 sierpnia. Zaproponowaliśmy dzieciom bardzo bogaty program, było bardzo wiele atrakcji. Między innymi były dwie wycieczki, wycieczka do Łodzi i wycieczka do Częstochowy, zakończona poczęstunkiem w McDonaldzie. Dzieci zwiedzały również w Częstochowie Jasną Górę, wróciły z wycieczki bardzo zadowolone. Oprócz tego taką tutaj najważniejszą atrakcją, ponieważ znajdujemy się na terenie leśnym, były codzienne wycieczki do lasu, grzybobrania. Oprócz tego wiele imprez sportowych, igrzyska olimpijskie, zabawy ruchowe dla dzieci zarówno młodszych, jak i starszych. Było ognisko, było wiele imprez rozrywkowych. Naprawdę zajęć było bardzo dużo i myślę, że dzieci się nie nudziły, mogły zapomnieć o tym, co spotkało je tam w Legnicy.
Pożegnalne ognisko nie zapłonęło ze względu na trzeci stopień zagrożenia pożarowego. Nie przeszkodziło to jednak w dobrej zabawie, a upominki wręczone kolonistom na zakończenie będą przypominać czas spędzony w Woli Pszczółeckiej.
Dzieci zrewanżowały się organizatorom i również wręczyły wykonane przez siebie pamiątki.
Ja nerwowo ściskam, bo rzeczywiście mnie to się bardzo podoba i myślę, że to zarówno na tym, co tak pięknie napisane, że człowiek jest wielki nie przez to, co ma, nie przez to, kim jest, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. To jest troszeczkę na wyrost, jeśli jest to adresowane do mnie, a jest to adresowane, bo tutaj dalej jest napisane, że to dla mnie. Dziękuję im serdecznie za to i myślę, że Państwo to eksponując, to zechcą także i to skomentować, że to nie jest fałszywa skromność. Ja myślę, że po prostu to był nasz obowiązek, a jest nam tak samo miło jak im, kiedy teraz wspominać będą, rozstając się tutaj z nami, pójdą może z tymi odrobiną pięknych promieni słonecznych w swoje okolice i tam będą jakoś wspominać i Pabianice, i nasz zakład. To.
Miła atmosfera i wiele atrakcji z pewnością pozwoliło na wywiezienie z Woli Pszczółeckiej potężnego bagażu wspomnień.
Moje wrażenia są niesamowite. Bardzo się tutaj podoba mi osobiście i z tego co wiem, dzieci już chciałyby przyjeżdżać na następny rok. Tylko wiadomo, te kolonie są specyficznymi koloniami i naprawdę wydaje mi się, że nikt stąd nie wyjedzie bez łezki w oku. No tutaj jest cudownie, przepięknie.
Było bardzo fajnie. Byłem pierwszy raz na kolonii i bardzo mi się podobało. Pierwszy raz w życiu.
Czy ochotę masz na powrót tutaj?
Na drugi rok, jeżeli by były organizowane tutaj kolonie, to przyjechałbym.
Przez cały tydzień trwać będzie rozpoczęta w dniu dzisiejszym akcja Zeszyt, zorganizowana przez Związek Harcerstwa Polskiego. Akcja ma na celu zgromadzenie artykułów szkolnych i środków finansowych na ich zakup. Będą one przekazane dzieciom z terenów dotkniętych powodzią. Jutro na ulicach naszego miasta pojawią się harcerze kwestujący w tej akcji, a w godzinach między 10 a 17 na dary od pabianiczan harcerze oczekiwać będą w Komendzie Hufca przy ulicy Gdańskiej, w harcówce w Szkole Podstawowej nr 16 oraz w harcówce Szczepu Trójek przy ulicy Skłodowskiej 23. Przypominamy, że akcja trwa do końca tygodnia. Jutro o godzinie 15 odbędzie się uroczyste otwarcie filii Komitetu Wyborczego pani senator Zdzisławy Janowskiej. Biuro komitetu mieścić się będzie na pierwszym piętrze domu handlowego Bilton przy ulicy Zamkowej 27. W związku z kampanią wyborczą przewidzianych jest wiele spotkań z panią senator. Na pierwsze z nich pani Zdzisława Janowska zaprasza wszystkie pabianiczanki w piątek 29 sierpnia o godzinie 18:30 do Miejskiego Ośrodka Kultury. Przypominamy, iż pani senator jest profesorem na Uniwersytecie Łódzkim. Należy do Klubu Senatorów Niezależnych. Jest m.in. członkiem zarządu Fundacji imieniem profesora Wacława Deca i prezesem Międzynarodowej Fundacji Kobiet w Łodzi.
Dziś odbyła się w Urzędzie Miasta konferencja prasowa na temat działalności klubu sportowego Star Foods Prospan.
Poszczególnych turniejach.
Działacze i trenerzy poinformowali o stanie przygotowań do nowego sezonu rozgrywek ligowych.
Turniejach osiągami, jak i również jest krótka charakterystyka Zosi Gliszczyńskiej, jej osiągnięć.
Prezes klubu Karol Klimek zapowiedział także zmianę nazwy pabianickiej drużyny. Obecna nazwa brzmi Star Foods Prospan Pabianice.
Autor tego opracowania jest znany panom wszystkim doskonale, pan magister Jacek Kuprydowicz, wychowawca właśnie.
Zrezygnowano więc ze skrótu MTK. Na konferencji omówiono zbliżający się szósty turniej koszykówki kobiet o memoriał Małgorzaty Gliszczyńskiej.
W tym roku turniej zapowiada się, myślę, bardzo ciekawie, bo po pierwsze wezmą w nim udział trzy najlepsze drużyny sezonu 96-97, a więc Fota Porta Gdynia teraz już podobno, bo to tam się te nazwy ciągle zmieniają, wicemistrz Polski, ŁKS Żywiec Łódź, mistrz Polski i trzecia drużyna sezonu 96-97, Star Foods Prospan Pabianice. I tutaj mam prośbę do wszystkich kolegów, którzy są, ponieważ mamy umowy ze sponsorami podpisane i musieliśmy dokonać pewnych zmian, jeśli chodzi o nazwę zespołu, takie były wymogi sponsorów. Nasza drużyna, pierwsza drużyna, która występuje w pierwszej lidze, będzie występować pod nazwą Star Foods Prospan Pabianice. Czyli znika jak gdyby z członu dotychczasowego nazwy MTK. Tutaj wymogi postawione przez sponsorów spowodowały, że musieliśmy z uwagi na sprawy finansowe zrezygnować z tego członu w nazwie zespołu. O drugiej drużynie to tutaj będziemy występować pod nazwą MTK Jantoń Pabianice. To jest kolejny sponsor klubu, który w jakiś sposób włączył się w pomoc finansową klubowi i tutaj te sprawy będziemy mieli.
Trzecia kolejka czwartej ligi była pomyślna dla naszych drużyn. Oglądany Włókniarz Trzy Korony pokonał na własnym boisku NER Poddębice 2-0 i zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Cenny punkt w Bełchatowie wywalczyli piłkarze PTC, remisując 1-1 z rezerwami GKS-u. Kolejne mecze sparingowe rozegrały nasze koszykarki, przygotowując się do rozpoczęcia rozgrywek ligowych sezonu 97-98. Tym razem nasze zawodniczki dwukrotnie pokonały Ślęzę Wrocław 79-69 i 76-67. Teraz czeka je start w dniach 29-31 sierpnia w turnieju memoriałowym Małgorzaty Gliszczyńskiej z udziałem zespołów ŁKS-u Żywiec Łódź, Foty Dajan Gdynia i trzeciej drużyny Ligi Niemieckiej z Osnabrück. Firma A-Flopa poważnie traktuje sponsorowanie naszego tenisa stołowego.
Obok inwestowania w drużynę seniorów PKT Aflopa finansuje i współorganizuje rozgrywki dziecięce. W tych dniach rozegrana została Olimpiada Dziecięca, o której opowie trener Zdzisław Derdoń.
Praktycznie to tutaj gro tego turnieju obsadziła młodzież z tej mojej szkółki Nadziei Olimpijskich przy Mosirze, którą prowadzę, i baraku. I oni się tutaj po prostu będą dzielili tytułami. W poprzednim dniu, a więc w tej kategorii młodszych, dwa pierwsze miejsce właśnie wychowankowie moi z Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, trzecie miejsce przedstawiciel baraku. No tutaj mniej więcej też te nagrody między sobą rozdzielą przedstawiciele tych dwóch jakby skupiających młodzież. Natomiast jeżeli chodzi o szkoły, to bryluje tutaj szesnastka, przedstawiciele trójki, trzynastki, dziewiątki.
I jeszcze wiadomość z ostatniej chwili. Na ulicy Rypułtowickiej doszło dziś tuż przed godziną 17 do niecodziennego wypadku. Kierowca Łady, uciekając przed zderzeniem z Oplem Corsą, który wymusił pierwszeństwo przejazdu, prześliznął się między słupem i ogrodzeniem, lądując wprost w wykopie, w którym znajdują się wymienione niedawno tam zawory i połączenia gazowe. Na miejsce przybyła straż pożarna oraz pomoc drogowa, która natychmiast wyciągnęła poszkodowany samochód z wykopu. Zwlekanie z tą decyzją mogło okazać się niebezpieczne, ponieważ z naruszonych zaworów nastąpił wyciek gazu. Za chwilę pojawiły się ekipy gazowników, które zażegnały zagrożenie. Pechowemu kierowcy nic się nie stało, a i samochód nie wyglądał na poturbowany.
Dobrze ciął. Dobrze ciął, jak tutaj tak wywinął.
I to była nasza ostatnia wiadomość. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia. A czwartkowe wydanie IKS-u poprowadzi Krzysztof Hile.